Dziś kolejny pomysł na danie z jajek. Zostańcie ze mną. Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz. Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia omletu. Będziemy potrzebować. Główny składnik to oczywiście jajka. Ilość jajek musimy dobrać do potrzeb każdej osoby, bo jedna zje 2, druga 3, inna może nawet zjeść 4 lub więcej. Więc do ilości osób dobieramy ilość jajek. Będziemy jeszcze potrzebować jakieś warzywka. Każdy też dobierze według własnego gustu. Tłuszcz. Ja wybrałam masło do usmażenia omletu i jeszcze na każde jajko jest potrzebna łyżka wody, śmietany lub mleka. Ja mam tutaj śmietanę. I zaczniemy od rozbicia jajek, dodania jakiegoś właśnie płynu, w moim przypadku śmietany, i dalej będziecie wszystko widzieć na filmie. Jajka oczywiście wcześniej myjemy. Mamy dwa jajka, więc potrzebujemy dwie łyżki jakiegoś płynu, czyli mleka, śmietanki lub wody. Teraz należy dokładnie wszystko tutaj utrzepać. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas i klikajcie serduszka. Do tak roztrzepanych porządnie jajek dodajemy sól i pieprz.
W tym czasie możemy już sobie nagrzewać patelnię i zaraz dodamy masło. A tutaj jeszcze porządnie trzeba wymieszać. Możecie to zrobić również rózgą. Masełko już nam się rozpuściło i rozgrzało. Teraz wlejemy nasze rozkłócone jajka. Zwiększamy moc palnika. Na samym początku podsmażamy na dużej mocy palnika, a jeśli już nam się ładnie powoli zacznie ścinać, to zmniejszamy i na takim wolniejszym ogniu dosmażamy. Później ładnie odwrócimy na drugą stronę i szybciutko, tylko delikatnie, żeby się podpiekło i będzie gotowe. Omlet ładnie nam się już tutaj ściął, więc możemy go odwrócić na drugą stronę. I teraz tylko chwila i zaraz go zdejmujemy. Jeśli ktoś z Was dopiero zaczyna dietę rozdzielną i potrzebuje wsparcia, to zapraszamy do naszej grupy na Facebooku. Omlet sobie dowolnie przyozdabiamy i mamy już gotowy do zjedzenia. Do omletu dodajemy warzywka, jakie lubimy. Ja użyłam tutaj papryki, pomidorków koktajlowych, cebuli czerwonej i kiełków z jarmużu. Wszystko włożyłam do środka i również dałam troszkę na wierzch, żeby ładnie wyglądało. I omlet gotowy do zjedzenia.
Warzywa, które przygotowujemy do omletu, możemy również dodać do jajek i usmażyć razem z tymi warzywami na patelni. Ale ja osobiście wolę warzywa, jak mi chrupią, żeby były po prostu takie świeże i jędrne. Dlatego dodaję je w takiej postaci, jak widzicie. Nie smażę razem z jajkami. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco i napiszcie, czy lubicie jajka. Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy i zapraszam Was do zrobienia szparagów z jajkiem sadzonym i sałatka z brokułem. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!